Cześć, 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 z tej strony Dejwid. Dzisiaj ym, nagram odcinek, jak kupuję karnet zadymiarski, ten sezon dwudziesty drugi. Napiszcie w komentarzu, czy też kupujecie ten karnet. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli odcinek Wam się spodoba, bo będzie dużo fajnych rzeczy tutaj do odebrania. Ym, No, a teraz y, przechodzę do kupowania karnetu. <clears throat> A więc już kupiłem karnet. Kupiłem ten, y, nie ten plus, tylko ten taki, ten zwykły. I mamy tu do odebrania tak tyle rzeczy. Więc na początku sobie odbierzmy tysiąc błyskotek. Y, taką fajną emotkę. Y, sto kredytów do kita. Y, sto błys... O. Otwórz sklep. Hmm, na co wydać? Dobra, to zaczekam. <clears throat> Y, no i tutaj mamy y, monety. tysiąc monet. Taką wkurzoną emotkę. Emotkę. sto kredytów. I tutaj błyskotek nie odbieram. I dziesięć gemów, z czego już mamy sto trzy gemy. Tutaj taką odznakę śmieszną, jak się śmieję. Tutaj y, tysiąc punktów dla dowolnego zadymiarza i też sto błyskotek. I teraz powinno mi się powinno mi się misję chyba zrobić. A no, tutaj jest chwila, tutaj jak tą misję zrobię, tą, to <clears throat> będę miał y, te dwieście kredytów. Hmm. Więc więc może tą misję szybko zrobię. Dobra, więc yy, widzimy się, jak już tą misję będę miał zrobioną. A więc już zrobiłem wszystkie, wszystkie, no, że wygrałem trzy bitwy i mam dwieście tego expa. No i <clears throat> mamy już kolejny poziom. sto kredytów i sto kredytów. Już mamy siedemset siedemdziesiąt pięć kredytów. Yy...
No i jeszcze tak pomyślałem, że może sobie kupię jak, jakąś, y, jakiegoś skinka y, i chyba wiem, co to będzie za... Albo kupię może hmm, emotkę? Nie. Co by tu kupić sobie, żeby wydać te błyskotki i żeby coś... Może... A nie, to za tylko ten. Nie jest na sprzedaż. Hmm. Nie wiem, co w sumie mógłbym sobie kupić. Jakiegoś fajnego. Dobra, kupuję skina, którego już w sumie od wcześniej chciałem. Gdzie? A tu jest. To jest gumowa. Albo... Hmm. Dobra, kupuję tą Charlie. Dajcie znać w komentarzu, czy, czy się opłaca ją kupować. A teraz ją <clears throat> kupuję. A więc, <clears throat> a więc kupiłem Charlie. I to już chyba by było dzisiaj na tyle. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i żeby więcej Was takich fajnych odcinków nie, nie ominęło. Yy, a to jeszcze sobie odbiorę błyskotki. Yy, żeby więcej Was takich fajnych filmów nie ominęło. Yy, I możliwe, że następny opening będzie to, będzie to jak nagrywam o, jak nagrywam otwieranie stardropów. Więc, yy, więc pa pa.